Witajcie w najnowszym odcinku serii Zagrajmy z Adam Mrozicki w Minecraft. No i jak widać się dokopałem do takiej jamy, tutaj się zaglądałem i tutaj już były dwa żelaza, już je zabrałem, no ale to sobie będziemy oszczędzać. Jak tam jeszcze dla nas czekają piękne dwa żelastwa. O kurcze, dobrze, tu była woda. Dobra. O, mam nadzieję, że nas żadne potworki nie zjedzą. O, dobra, trzeba to jakoś zatkać. A nie. Tego chyba, o, muszę tam wypłynąć. Mamy czas, dużo czasu, dobra. Pięknie. I wy dzisiaj już myślę, że wyruszymy na podróż. Dobra, lecisz, lecimy. No, można powiedzieć lecisz Steve, no ale tam. Dobra, jest. Jest. O. Ta woda nam co prawda uratowała częściowo życie, jak spadaliśmy, ale kurczę. I teraz się nie mamy czym podbudować. To mi źle wygląda. Dobra. Tak to zrobimy. I pyk, pyk, pyk. No na podwórku jeszcze mogą być jakieś niepożądane moby. Noby. Ach, dobra. Jeszcze tu. Pięknie, pięknie, pięknie. I dobra. Mamy 10, powinno nam starczyć na wydostanie się. Ja już myślałem, że tu jakiś wrogi mob, a tutaj taka piękna świneczka. Świnka. Dobra, mamy te żelazo. Ile my mamy? 11, nawet tyle nie miałem w planach wykopywać. Dobrze. Ja nawet nie widziałem tam, gdzie na początku zaczęliśmy kopać o tym. Tylko schodziłem do tego na dole, aż przy schodzeniu zorientowałem się, że są tam ustawione takie, no, żelastwa, więc tam nie szkodziło nam nic pójść. Dobra, no tutaj mamy skraftowane tyle łopat, bo się spodziewałem pobytu w kopalni, więc no. A w ogóle chciałabym wam pokazać, jak się będzie nam przepalać, a w sumie możemy te kilofy tutaj jeszcze odłożyć. Że jak się będzie przepalać, to To będę chciał wam pokazać i takie jakieś dziwactwo zapisane w kodach gry. No, w takich starszych wersjach, jakie ja gram, że jeśli weźmiemy sobie siekierę, weźmiemy sobie drewnianego półbloka, drewniany półblok, to w ogóle mam dla was taką ciekawostkę, że go się nie da zapalić. A to dlatego, że i też nie będzie się go wolniej kopać siekierą niż kilofem. A to wszystko dlatego, bo w kodach gry ten półblok drewniany jest zakodowany jako półblok kamienny, więc no takie trochę dziwne, ale no, ale tak jest. Dobrze, możemy sobie już wyruszyć na wyprawę, tylko muszę... Dobra, mamy, pyk, pięknie, dobrze. Tak. Cyk, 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 cyk. To się, o ile pamiętam, tak i mamy kompas. A da się mapę? Ja nie wiem, czy się da mapę, bo ja wiem, że istnieje coś takiego jak mapę, ale nie wiem, od której wersji Minecrafta. Potrzebowalibyśmy w ogóle ten, jak to się nazywa? Papier, a my nie mamy papieru. I nie pamiętam, jak się robi papier. Papier. Jak się robi papier w Minecraft? Jak się robi papier w Minecraft? Chyba musimy mieć trzcinę, cukier i tak jak chlebek. Mamy trzcinę w pobliżu? No właśnie nie. No to klapa. To klapa, nie, że nie mamy tego. Dobra, a w ogóle mój dom jest... Mój dom jest... Co mnie... A, kurczak. Dziwne, że kurczak ma siłę przepchać tego. Jak ja będę tutaj... Dom jest w tym kierunku. Jak trzy kreski w tamtą. Jak ja będę w tym... Dobra. Podróżujemy w tamtą stronę, czyli tam. Jak jest równo, a mój dom jest po drugiej stronie, jak jest równo. To dobra, to my podróżujemy tu. No to tylko musimy zabrać parę rzeczy ważnych, na przykład ja już zabrałem pochodnie, musimy łóżeczko i wyruszamy w poszukiwania. Gdzie było to łóżko? W poszukiwania nowego miejsca zamieszkania.
Ale poczekajcie. Gdzie jest to? O, tutaj jest bed. Musimy ze sobą wziąć mieczyk, może jakiś kilof weźmiemy ze sobą, jakieś kilofy, dwa. Mamy żelazo, to nie ma co oszczędzać, nie ma się czego bać. To raczej nam się nie przyda. Łuk. Nie wiem, nie będziemy chyba go brać. Chociaż możemy sobie w sumie nowy skraftować, więc czemu nie? Tylko musielibyśmy jeszcze strzały. Ale mamy. To my się teraz zajmiemy raczej przygotowaniami do wyprawy i raczej takimi rzeczami, a nie będziemy się zajmować samą wyprawą. Mamy drzwi, tak. Mamy. Dobra. Mamy drzwi, co? Nie. Dobra, mamy drzwi zamknięte. Sobie skraftujemy trochę tych strzałek. I dobra, mamy 8 strzałek. A nie mamy więcej flintów? Flintów? No i kurczę, nie mamy. Dobra. A w ogóle jeszcze tutaj mamy raw pork chop. Raw. Dobra, to ja go tutaj przepalę. Przepalimy go. Przepalimy. Dobrze, przepalimy tego pork chopa. Weźmiemy ze sobą jak najwięcej jedzonka, abyśmy przetrwali. A zbroję chyba zostawię. Zbroję chyba zostawię. Ale nie wiem. Nie wiem, czy ją zostawiać. Ja zostawiałbym jakieś ślady, więc zabiorę ze sobą trochę dirta. Żeby zostawiać co jakiś czas jakieś dirty na naszej wyprawie, aż znajdziemy ten i będziemy z tymi dirtami iść, a jeśli zgubimy jakiegoś dirta, no to będzie kompas potrzebny. No, damy radę. Na pewno damy radę. Jakbym jeszcze miał świnię, jakbym wiedział, jak się oswaja świnię, to chyba, no, to byśmy na niej pojechali. Tylko ja nie wiem jak. W becie, rzecz jasna. Dobra. To chyba powinno być tyle, bo flintów raczej nie mamy więcej. Więc no, ograbiliśmy naszą skrzynię. Żelazo nie będzie nam potrzebne. Te rzeczy nam są potrzebne. Dobra, i tutaj mamy już tego, to teraz tego. I mamy jeszcze coś do upieczenia.
Nie, ale mamy tutaj dwa chlebki, a to raczej bym tutaj dał. Pięknie, dobra. Mamy dwa chlebki i tutaj mamy tego pork chopa. No, może byśmy wzięli jeszcze ze sobą piecyk jeden. Wykopali, ale ja chyba bym sobie skraftował nowy i tak mam pod dostatkiem tego kobla. I żeby nie kraftować nowego piecyka, no to tam, no. No dzisiaj, jak mówiłem, się zajmiemy przygotowaniami. Jesteście na pewno trochę no myślę, że nawet bardzo ciekawi, jaka będzie ta wyprawa. Jeszcze tutaj sobie weźmiemy te 4 deseczki, zrobimy z tego crafting table, aby mieć na wyprawie. Ale chyba, no w sumie jakbyśmy znaleźli... Dobra, jesteśmy gotowi na wyprawę. Jesteśmy gotowi na wyprawę, no to w następnym odcinku ruszamy na wyprawę. Mam nadzieję, że wrócimy do tego naszego domku, do tego miejsca i że nie zginiemy podczas tej wyprawy. Przeżyjemy tą wyprawę i będzie dobrze. Jeszcze niech sobie tutaj rośnie, bo myślę, że możliwe, że wrócimy. To dobrze. Jest dobrze, mamy tutaj te. O, jeszcze moglibyśmy sobie chlebek zrobić. Pyk, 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 pyk. I pięknie, dobra. I lecimy na wyprawę. Zaraz się prześpimy i w następnym odcinku lecimy na wyprawę. To do usłyszenia w następnym odcinku. Hej, bye!